W ostatni poniedziałek Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej przedłożył w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej dokument, który uruchomił sezon grzewczy. Dokument wpłynął do PEC-u, mimo że w maju zeszłego roku zgodnie z zapowiedziami ciepło miało płynąć do tych, którzy tego chcieli bez względu na to, czy spółdzielnia wystąpi z wnioskiem, który określony jest w umowie na dostarczanie ciepła. Okazuje się, że mimo zapewnień z maja dziesiątki osób, które chciały, żeby do ich domów popłynęło ciepło, były przekierowywane z PEC-u do spółdzielni, by ta uruchomiła sezon grzewczy. Od poniedziałku do budynków wielorodzinnych i domów jednorodzinnych płynie ciepło. Dlaczego sezon grzewczy ruszył dopiero po piśmie, jakie skierował zarząd spółdzielni do Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej?
Tego zupełnie nie rozumiem, bowiem nauczeni doświadczeniem, a szczególnie naszym wnioskiem o zakończenie sezonu grzewczego, gdzie zostaliśmy wyraźnie pouczeni przez pana prezesa Klizę, że nie ma znaczenia dla sezonu grzewczego, czy też wpłynie do PEC-u pismo, czy się zakończy raczej sezon grzewczy, czy też takie pismo nie wpłynie, bowiem inne podmioty składają tego typu wnioski, to zupełnie nie rozumiem, dlaczego dopiero pismo wysłane przez Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej powoduje, że zaczynają być ciepłe grzejniki w naszym mieście. Jest to dla mnie naprawdę zadziwiające, szczególnie jeżeli będę cały czas pamiętał informację taką, <clears throat> że po pierwsze, no, to nie my decydujemy o tym jako spółdzielnia mieszkaniowa, a po drugie, że jesteśmy zbyt małym odbiorcą ciepła, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo energetyki cieplnej, bo tak jest również twierdzone wszemi wobec, żebyśmy my decydowali o czymkolwiek jako spółdzielnia mieszkaniowa. Natomiast mieszkańcom przekazuje się tego typu informacje. Do nas wydzwaniają mieszkańcy z całego Lubartowa, nie tylko ze spółdzielni mieszkaniowej, i dopytują się, kiedy spółdzielnia podejmie decyzję, że rozpocznie się sezon grzewczy. My z chęcią przejmiemy kotłownię, jeżeli ktoś sobie tam nie radzi, jeżeli nie potrafi rozpocząć sezonu grzewczego, jeżeli nie potrafi podjąć odpowiednich decyzji, to my jako spółdzielnia mieszkaniowa jesteśmy gotowi, żeby przyjąć tę kotłownię, odpowiednio nią zarządzać, tak żeby ludziom po prostu w domu nie było zimno.
Czy prawdą jest, że mieszkańcy domków jednorodzinnych twierdzili, że bez decyzji prezesa spółdzielni do ich domów ciepło nie popłynie?
Dokładnie tak twierdzili i to mam nawet osobiście rozmowę przeprowadziłem, już nie tylko telefonicznie, ale osobiście, nie będę podawał teraz imienia i nazwiska tej osoby, ale Byłem w jednej z kamienic w Lubartowie i podszedł do mnie właściciel tej kamienicy i mówi, kiedy spółdzielnia mieszkaniowa rozpocznie sezon grzewczy. Ja mówię, słucham? Mówię, przecież jestem natysta osobą, przecież ty jesteś właścicielem prywatnego mieszkania, prywatnej kamienicy. Podpisałeś sobie indywidualną umowę z PEC-em, ale dopiero co był u mnie pracownik i on twierdził, że Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej nie rozpocznie sezonu grzewczego bez decyzji spółdzielni mieszkaniowej. No, naprawdę to są jakieś zadziwiające sytuacje. <clears throat> A jeszcze się wyżalił ten pracownik, że on nie pamięta w swojej karierze, żeby sezon grzewczy zaczynał się tak późno w swojej karierze pracownika w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej. No ale no widzimy, jaki przekaz idzie. Dla mnie to jest zadziwiające, bo najlepiej jakby spółka zdecydowała się na jakieś określone stanowisko. Albo w lewo, albo w prawo. Albo nie decydujemy i nie mamy nic do powiedzenia, albo od nas jako od spółdzielni zależy wszystko. Ale skoro zależy wszystko od spółdzielni mieszkaniowej, to należy się również z naszym zdaniem liczyć i z naszymi wnioskami liczyć. A tutaj jesteśmy traktowani jako taki chłopiec do bicia. Sezon grzewczy się nie zaczął, wina spółdzielni mieszkaniowej. Sezon grzewczy się jeszcze nie skończył, wina spółdzielni mieszkaniowej. A jak spółdzielnia złoży wniosek, to wała wam od PEC-u, bo to PEC decyduje sam, kiedy sezon grzewczy się kończy. No to najlepszym podsumowaniem tego niech będzie wizyta, bo tutaj u mnie w gabinecie była jedna z pań od nas ze spółdzielni mieszkaniowej. Przyszła i mówi do mnie, no prezesie, ja to już jestem, zgłupiałam, mówi, bo oni mnie odsyłają do pana. Pan mówi, że to nie od pana zależy sezon grzewczy. Ja już nie wiem, ja to wszystko sprawdzę na pewno i tak dalej, i tak dalej. No ale w tej całej abstrakcji cieplnej w Lubartowie, no najbardziej poszkodowani niestety są mieszkańcy i im się nie można dziwić.
A jak wielu mieszkańców spółdzielni chciało, żeby rozpocząć sezon grzewczy?
No było ich niewielu w tym roku, natomiast no my się nie upieraliśmy, bo to raptem było chyba z 50 telefonów tylko. Zazwyczaj jest to około 200-300 telefonów, zanim rozpoczniemy sezon grzewczy, tym bardziej, że dzisiaj już widzimy, że znowu temperatura idzie w górę, że kolejne dni znowu będą po 22-24 stopnie, że noce mają być 11-12 stopni, więc patrząc tak z ekonomicznego punktu widzenia, włączenie ciepła w poniedziałek, bo w poniedziałek wystosowaliśmy pismo, żeby przez poniedziałek i wtorek, z poniedziałków, no dzisiaj jesteśmy we wtorek, nagrywamy materiał, no to noc była faktycznie z ujemnymi temperaturami, ale proszę zwrócić uwagę, że wszystkie prognozy pokazują, że to były tylko te dwie noce i za chwilę znowu będzie ciepło, więc wszyscy w mieszkaniach, w budynkach wielorodzinnych przykręcą grzejniki, natomiast to nie będzie oznaczało, że cokolwiek zaoszczędzimy, ponieważ ciepło będzie krążyło w tych liniach przesyłowych, cyrkulacja będzie się odbywała, będzie grzana ziemia, nie mieszkania, więc w mojej opinii można było jeszcze poczekać, ale w związku z tym, że no tych telefonów było około 50, a jest już 10 października, dzisiaj 9 był wczoraj, więc no nie czekaliśmy dłużej, włączyliśmy to centralne ogrzewanie i tak jest późno włączone, natomiast w mojej takiej prywatnej opinii można było jeszcze poczekać, ale niektórzy bardzo mocno marzli, więc no ze względu na te telefony, gdzie były małe dzieci, czy tak jak ta pani stwierdziła, nie mogła umyć głowy, ciepło zostało inaczej. Nie my włączyliśmy ciepło, wystosowaliśmy odpowiedni dokument i okazało się, że mimo że to nie od nas zależy, w chwili kiedy wystosowaliśmy dokument, grzejniki stały się ciepłe.
W tym roku jednak sezon rozpoczął się bardzo późno.
Tak, bardzo późno, bo przypomnę, że w zeszłym roku 20 września grzejniki już grzały. We wrześniu zrobiło się bardzo zimno. W tym roku mieliśmy no, wyśmienitą aurę. Mieliśmy taką sytuację, że nawet jak patrzymy na panele fotowoltaiczne, które mamy na spółdzielni mieszkaniowej, to wyprodukowaliśmy tak naprawdę w miesiącu wrześniu tyle samo energii, ile wyprodukowaliśmy w miesiącu sierpniu. Czyli widać, jak był intensywnie nam pomagało słońce w tej temperaturze. Natomiast wystosowaliśmy pismo 9, ale proszę pamiętać również, że kiedyś sezon grzewczy ustawowo zaczynał się 14 października. I to było chyba najlepsze rozwiązanie, bo ono zamykało wszelkie dyskusje. Jeżeli było ustawowo zapisane, że 14 października to jest ten przełom zimna, kiedy grzejniki muszą grzać, to nie było takich sporów, że jedna pani chce, druga pani nie chce. Bo przecież pamiętajmy o tym, że ja również to konsultowałem z innymi mieszkańcami, no i mieszkańcy do mnie mówili, a dlaczego pan chce włączyć centralne ogrzewanie, jak u nas w domu jest ciepło? Tylko że oni mieszkają na drugim piętrze, też te osoby. No ale one nie chcą, żeby włączyć, tak? I ci, którzy mieszkają na pierwszym, drugim, trzecim, czwartym nie chcą, żeby włączyć. Ci, którzy mieszkają na parterze, jeszcze szczególnie przy ścianach szczytowych chcą, żeby włączyć. Tu nie pogodzimy tego nigdy. <clears throat> Natomiast tak jak mówię, 9 października to jest 3 tygodnie później niż w zeszłym roku włączony sezon grzewczy. Także oszczędności będą, mogłyby być jeszcze większe, ale ludzie już tych oszczędności nie chcieli, więc ciepło już jest produkowane jeszcze przez przedsiębiorstwo energetyki cieplnej. My w przyszłym roku ich uwolnimy od tego jakże dużego ciężaru, już nie będą musieli czekać na spółdzielnię mieszkaniową, bo w przyszłym roku już nasze pompy będą produkowały ciepło do naszych budynków. Na nikogo nie będziemy musieli czekać. Mało tego, będziemy mogli włączać pojedyncze budynki, jeżeli będzie takie życzenie, żeby jeden budynek włączyć wcześniej, a drugi włączyć później. To już będzie Wolność Tomku w swoim domku.
Tomasiak wspomniał o wypowiedziach prezesa Klizy z zeszłego roku. Przypomnijmy, co mówił wówczas prezes Kliza. Lubartowskie ciepło było już drogie, ale za kadencji Krzysztofa Paśnika stało się jeszcze droższe. Każdy dzień pracy kotłów w PEC to ogromne koszty. Doskonale o tym wie każdy, kto korzysta z miejskiego ciepła, dlatego tak ważne jest korzystanie z owego ciepła wyłącznie w czasie, kiedy jest zimno. Oznacza to, że w chwili, kiedy temperatury są zbyt wysokie, niezasadna jest produkcja ciepła. Kiedy zatem powinien się zaczynać oraz kończyć sezon grzewczy? Opisane jest w umowie PEC i spółdzielni mieszkaniowej. Dotarliśmy do owej umowy, ale także do przywołanego wyżej opisu. Termin włączenia i wyłączenia dostarczania ciepła wyznaczający początek i koniec sezonu grzewczego ustala odbiorca. Czytamy w umowie pomiędzy PEC a spółdzielnią mieszkaniową. Odbiorcą w świetle przytoczonego przepisu jest spółdzielnia mieszkaniowa. I wracając jeszcze raz do owego zapisu, wprost w nim zapisano, że to spółdzielnia wyznacza początek i koniec sezonu grzewczego. Ów przepis nabiera nowego znaczenia w świetle tego, co wydarzyło się pomiędzy 5 a 8 maja. 4 maja spółdzielnia mieszkaniowa kieruje do PEC pismo, zgodnie z którym wnioskuje o wyłączenie ciepła. Oznacza to, że w ciągu 24 godzin powinien zakończyć się sezon grzewczy. Tymczasem okazuje się, że w 2022 roku będzie inaczej niż w poprzednich latach. Do spółdzielni trafia pismo z PEC następującej treści.
W nawiązaniu do Państwa pisma znak A łamane na 1404 łamane na 2022 z dnia 4 maja 2022 roku Zarząd Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Lubartowie Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością przyjmuje Państwa wniosek o zakończeniu sezonu grzewczego 2021 łamane na 2022 i informuje, że przystępuje do odcinania ciepła w węzłach grupowych. Prosimy Państwa o zamykanie zaworów w blokach należących do spółdzielni mieszkaniowej, ponieważ nie wszystkie węzły grupowe zostaną odłączone z racji tego, że nie wszyscy odbiorcy wyrażają chęć zakończenia sezonu grzewczego 2021 łamane na 2022.
Czytamy w piśmie, pod którym podpisał się prezes Lech Kliza. W piśmie czytamy o odbiorcach, którzy nie wyrażają chęci zakończenia sezonu grzewczego. Oznacza to, że przepis z umowy ze spółdzielnią w tym przypadku nie działa. Co ciekawe, okazuje się, że od 5 maja jest już naprawdę ciepło. Temperatury wynoszą od 17 do 19 stopni Celsjusza w cieniu, a w nocy przekraczają 10 stopni Celsjusza. Warto zaznaczyć, że zimniej było w ostatnią środę, kiedy w dzień było 15 stopni, zaś w nocy tylko 4 stopnie. Mimo tak niskich temperatur kotły w PEC nie ruszyły. Co zatem wydarzyło się takiego, co mogło spowodować, że PEC nie zakończył zgodnie z wnioskiem spółdzielni sezonu? Ktoś o pseudonimie Nie Wszyscy musiał zgodnie z sugestią zawartą w piśmie do spółdzielni zawnioskować o niekończenie sezonu grzewczego. Co ciekawe, spółdzielnia nie ujawniła nikomu poza prezesem PEC swojego pisma. W jaki sposób zatem pozostali odbiorcy dowiedzieli się o wniosku spółdzielni i kim byli owi nie wszyscy? Tu jako pierwsza z instytucji, która mogła bać się zakończenia sezonu, był MOSiR.
Dlaczego? Bo 8 maja do Lubartowa miała przyjechać Otylia Jędrzejczak, która miała na miejskim basenie przeprowadzić swoje show. Brak ciepła z PEC oznaczał zimną wodę w basenie, bo MOSiR nie zabezpieczył innego źródła ciepła. Można powiedzieć, że śledztwo, jakie przeprowadziła nasza stacja, jest wręcz nieprawdopodobne. Przecież to niemożliwe, że to tylko po to, aby mogła się odbyć jedna impreza, do linii przesyłowych pompowano ciepło. Postanowiliśmy dopytać u źródła, czy czasem to nie na wniosek MOSiR nie zakończono sezonu.
W piśmie do spółdzielni mieszkaniowej poinformował pan, że część odbiorców nie chciała zakończenia sezonu grzewczego, który został zakończony 5 maja. Jakie instytucje nie chciały? Czy to osoby prywatne, czy to kto nie chciał?
Osoby prywatne i instytucje również.
A nie była to przypadkiem MOSiR lub Szkoła Podstawowa nr 3, bo sezon został zakończony, a kilka dni po zakończeniu sezonu
Z tego co wiem, MOSiR również jakby prosił o to, żeby utrzymać jakby podawanie ciepłej wody do niedzieli 9.
również był wśród tego. Dlaczego do tej niedzieli?
Tego nie wiem.
Pierwszy raz się zdarzyła taka sytuacja, że największy odbiorca, jakim jest spółdzielnia, nie odbiera ciepła, a to ciepło było dalej tłoczone do sieci. Czy bez wniosku największego odbiorcy, PEC-u, w przyszłości sezon rozpocznie się sezon grzewczy na wniosek chociażby odbiorców z domków jednorodzinnych, że wystarczy jedna osoba czy jedna instytucja, która chce przedłużyć i dalej to będzie i będzie wtedy...
Nie, proszę panią, będziemy jakby zasilali wtedy, kiedy zostaną spełnione warunki wynikające jakby z umowy.
Czyli to była sytuacja wyjątkowa.
Nie była sytuacja wyjątkowa. 30% jakby 30% odbiorców mogło zdecydować o tym, żeby był zamknięty sezon. Natomiast no, wyobrażamy to sobie w ten sposób, że wtedy, kiedy będzie potrzebne zasilanie, to zasilanie będziemy analizowali, to zasilanie będzie podawane, o ile będą na to wskazywały warunki związane jakby z dostawą ciepła.
No ale tutaj sezon został zakończony, a ciepło dalej było tłoczone i prawdopodobnie na potrzeby tylko imprezy na basenie miejskim.
Nie, to jest pani zdanie, że tylko na potrzeby imprezy, ze względu na to, że również inni odbiorcy otrzymywali ciepło, oprócz spółdzielni oczywiście.
A ile kosztowało to wydłużenie sezonu? Na te kilka dni?
Trudno mi powiedzieć, wie pani, trzeba jakby podsumować to, ile kosztowało, ile zarobiliśmy na tym. No to jest kwestia spojrzenia w ten sposób.
Ciepło dochodziło przez ten czas do węzłów grupowych. Czy zatem użytkownicy taryfy A3 zostaną obciążeni kosztami stałymi w związku z tym przedłużeniem?
Nie, proszę panią, zamknęliśmy jakby dopływ ciepła do odbiorców, między innymi do odbiorców spółdzielni.
Czyli oni nie zostaną obciążeni żadnymi kosztami.
Nie, nie powinni zostać obciążeni.
Mhm.
Jak usłyszeliśmy od prezesa PEC Klizy, MOSiR wnioskował o podawanie ciepłej wody do niedzieli 9 maja. Co prawda w niedzielę był 8, ale wypowiedź prezesa PEC nie pozostawia już żadnych wątpliwości. Jak już wspomnieliśmy, w niedzielę na obiekcie MOSiR, czyli basenie, odbyła się impreza z Otylią Jędrzejczak. Gdyby basen nie był ciepły, zapewne nie można byłoby zrobić zdjęcia uśmiechniętego burmistrza, naczelnika, pani dyrektor, dyrektora czy innych celebrytów, w tym byłych radnych. Dzień po sesji fotograficznej ciepło wyłączono. I się zaczęło. Tego dnia do naszej redakcji zgłosił się mieszkaniec Lubartowa, który poinformował nas, że basen formalnie nie jest zamknięty, ale w chwili, kiedy zadzwonił, aby skorzystać z kąpieli, poinformowano go, że nie jest to możliwe, bo woda ma 24 stopnie Celsjusza. Ów mieszkaniec dostarczył nam także zapis rozmowy, jednak nie wyraził zgody na publikację. Stosując prowokację dziennikarską, sami także skontaktowaliśmy się z panią, która opiekuje się basenem i usłyszeliśmy identyczną odpowiedź. Postanowiliśmy skontaktować się z dyrektor MOSiR, Anetą Symbor i dopytać.
Aneta Symbor, słucham.
Dzień dobry, Karasek Angelika, Telewizja Kanał S. Uprzedzam, że rozmowa jest nagrywana.
Dzień dobry, Pani Angelika.
Chciałabym zapytać o basen, dlaczego nie działał w ubiegłym tygodniu?
Bardzo proszę wysłać takie zapytania na maila.
A dlaczego nie chce pani powiedzieć po prostu zwykłe, proste pytanie?
Dziękuję, proszę wysłać zapytanie na maila. Zresztą wszystkie informacje są na naszej stronie facebookowej, także myślę, że bardzo czytelna jest informacja.
Ale może zechce pani odpowiedzieć jako osoba zarządzająca.
Dziękuję, Pani Angelika.
Do widzenia.
Proszę o maila. Dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Zgodnie z prośbą przesłaliśmy pytania drogą elektroniczną w poniedziałek. Na odpowiedź czekaliśmy aż do środy. Oto treść korespondencji. Dzień dobry, w nawiązaniu do naszej rozmowy telefonicznej poniżej przesyłam pytania. W ubiegłym tygodniu chciałam skorzystać z basenu w szkole podstawowej nr 3 w Lubartowie. Dzwoniąc na ogólnodostępny numer kierujący do obsługi basenu, otrzymałam informację, że takiej możliwości nie ma. Basen jest nieczynny. Dlaczego zatem w minionym tygodniu basen nie działał? Z jakiego powodu osoby z zewnątrz nie mogły z niego korzystać? Skoro basen nie był dostępny dla osób z zewnątrz, to dlaczego pomimo to odbyła się impreza Otylia Swim Tour? Dlaczego MOSiR wnioskował do Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Lubartowie w sprawie przedłużenia sezonu grzewczego? Czy wyłącznie z uwagi na imprezę Otylia Swim Tour?
Pozdrawiam, Angelika Karasek, Telewizja Kanał S. Posłuchajmy, jak na owe pytania odpowiedziała dyrektor Symbor. Informuję, że w ubiegłym tygodniu, to jest od 9 do 13 maja 2022, basen MOSiR był czynny. W dniach 14-21 maja 2022 pływalnia jest nieczynna. Jest to przerwa technologiczna związana ze zmianą sposobu ogrzewania wody basenowej. Po wskazanym terminie i przepięciu instalacji basen będzie dostępny dla użytkowników. Aneta Symbor. Niestety nie dowiedzieliśmy się, dlaczego MOSiR wnioskował o tłoczenie przez PEC ciepła do niedzieli. Nasza redakcja starała się jeszcze kilkukrotnie skontaktować z prezesem PEC, aby dopytać, kto jeszcze oprócz MOSiR wnioskował o niekończenie sezonu grzewczego, a także o jednak doprecyzowanie, kto zapłaci za owe 4 dni dystrybucji ciepła.
Abonent chwilowo niedostępny.
Prezes PEC niestety nie odbierał od nas telefonu. Za wydłużony sezon grzewczy według zapewnień nie miała być obciążona spółdzielnia.
Każda złotówka, można powiedzieć, liczy do tego, aby nasi mieszkańcy mogli płacić jak najlepiej, jak najtaniej, jeżeli chodzi o energię z naszego przedsiębiorstwa.
Przypomnijmy jeszcze raz wypowiedź prezesa PEC.
W piśmie do spółdzielni mieszkaniowej poinformował Pan, że część odbiorców nie chciała zakończenia sezonu grzewczego, który został zakończony 5 maja. Jakie instytucje nie chciały? Czy to osoby prywatne, czy to kto nie chciał?
Osoby prywatne, instytucje również.
A nie była to przypadkiem MOSiR lub Szkoła Podstawowa numer 3, bo sezon został zakończony, a kilka dni po zakończeniu sezonu
Z tego co wiem, MOSiR również jakby prosił o to, żeby utrzymać jakby podawanie ciepłej wody do niedzieli 9.
również był wśród tego. Dlaczego do tej niedzieli?
Tego nie wiem.
Pierwszy raz się zdarzyła taka sytuacja, że największy odbiorca, jakim jest spółdzielnia, nie odbiera ciepła, a to ciepło było dalej tłoczone do sieci. Czy bez wniosku największego odbiorcy PEC-u w przyszłości sezon rozpocznie się sezon grzewczy na wniosek chociażby odbiorców z domków jednorodzinnych, że wystarczy jedna osoba czy jedna instytucja, która chce przedłużyć i dalej to będzie i będzie wtedy...
Nie, proszę panią, będziemy jakby zasilali wtedy, kiedy zostaną spełnione warunki wynikające jakby z umowy.
Czyli to była sytuacja wyjątkowa.
Nie była sytuacja wyjątkowa. 30% odbiorców mogło zdecydować o tym, żeby był zamknięty sezon. Natomiast no, wyobrażam to sobie w ten sposób, że wtedy, kiedy będzie potrzebne zasilanie, to zasilanie będziemy analizowali, to zasilanie będzie podawane, o ile będą na to wskazywały warunki związane jakby z dostawą ciepła.
No ale tutaj sezon został zakończony, a ciepło dalej było tłoczone i prawdopodobnie na potrzeby tylko imprezy na basenie miejskim.
Nie, to jest pani zdanie, że tylko na potrzeby imprezy, ze względu na to, że również inni odbiorcy otrzymywali ciepło, oprócz spółdzielni oczywiście.
A ile kosztowało to wydłużenie sezonu na te kilka dni?
Trudno mi powiedzieć, wie pani, trzeba jakby podsumować to, ile kosztowało, ile zarobiliśmy na tym. No to jest kwestia spojrzenia w ten sposób.
Ciepło dochodziło przez ten czas do węzłów grupowych. Czy zatem użytkownicy taryfy A3 zostaną obciążeni kosztami stałymi w związku z tym przedłużeniem?
Nie, proszę panią, zamknęliśmy jakby dopływ ciepła do odbiorców, między innymi do odbiorców spółdzielni.
Czyli oni nie zostaną obciążeni żadnymi kosztami.
Nie, nie powinni zostać obciążeni.
Mhm.
Okazuje się, że jednak stało się inaczej niż zapewniał prezes Kliza. Naszej redakcji udało się dotrzeć do faktur, jakie wystawiono spółdzielni. Na fakturze wyszczególniono dokładnie, za ile dni sezonu grzewczego obciążono spółdzielnię. Dostawca: Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Lubartowie spółka z o.o. 21 100 Lubartów, ulica Mickiewicza 50. Odbiorca: Spółdzielnia Mieszkaniowa w Lubartowie, 21 100 Lubartów, ulica Cicha 6. Za opłaty zmienne A3M, data dostawy od 1 do 31 maja 2022 roku, w tym 8 dni sezonu grzewczego. Jak zatem widać, zamiast za 5 dni sezonu grzewczego spółdzielni wystawiono fakturę za 8 dni sezonu grzewczego. Zarząd spółdzielni nie zgodził się z decyzją PEC i faktury odesłał prezesowi Klizie. W dniu 31.05.2022 rok wpłynęły do spółdzielni mieszkaniowej w Lubartowie faktury rozliczeniowe za dostarczone ciepło do zasobów spółdzielczych. Przypominamy, iż sezon grzewczy w zasobach mieszkalnych Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubartowie zakończył się w dniu 5 maja 2022 roku. W związku z tym zarząd zwraca się z prośbą o skorygowanie przesłanych faktur z uwzględnieniem okresu 5 dni sezonu grzewczego w miesiącu maj 2022 roku. Powyższy sposób naliczania opłat, to jest 8 dni sezonu grzewczego, jest nie do przyjęcia przez Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubartowie. Postanowiliśmy dopytać prezesa PEC, skąd faktura za ów wydłużony sezon. Dzień dobry, z tej strony Patrycja Oleszek, Telewizja Kanał S Lubartów. Ta rozmowa jest nagrywana. Panie prezesie, chciałam zadać kilka pytań. Czy zgodziłby się pan?
O co chodzi? W tej chwili jakby jestem w pracy.
Chodzi tutaj, że PEC wystawił spółdzielni fakturę nie za 5 dni, a za 8 dni majowych.
Tak?
I chcieliśmy się dowiedzieć, dlaczego obciążył pan spółdzielnię mieszkaniową kosztami za ciepło, mimo że zapewniał pan, iż ta ostatnia w tym okresie nie otrzymywała ciepła.
Faktura zawiera przekłamanie. Faktury zostały wystawione za 5 dni.
Mhm. A mówił pan, że na owym kontrowersyjnym wydłużeniu sezonu grzewczego PEC zarobi. Ile zatem PEC zarobił?
Nie mówiłem, że PEC zarobi.
Mhm. A czy faktury za nadterminowy sezon grzewczy dostali wszyscy odbiorcy PEC?
Faktury oczywiście za maj dostali wszyscy odbiorcy PEC.
Mhm. A które konkretnie firmy, instytucje lub zarządcy wnioskowali o wydłużenie sezonu grzewczego?
W tej chwili pani nie powiem tego. To znaczy nie jestem przygotowany, można powiedzieć, do udzielenia nawet takiej informacji.
Mhm. A czy czasem to nie było tak, że to jednak wyłącznie MOSiR?
Nie wiem, to jest spekulacja, wie pan, czy czasem tak było, czy nie było.
Mhm. Dobrze. Dobrze. W takim razie dziękuję bardzo za rozmowę.
Mhm.
Do naszych domów płynie już tak zwane ciepło systemowe, jednak uruchomienie sezonu grzewczego nie odbyło się bez przepychanek. Zgodnie z zapowiedziami z lat poprzednich ciepło miało płynąć do tych, którzy tego oczekiwali, bez względu na to, czy ze spółdzielni do PEC-u wpłynie pismo, czy też nie. Okazało się jednak, że mieszkańców Lubartowa, którzy żądali od PEC-u uruchomienia ciepła, odsyłano do spółdzielni. Z Tomasiakiem kontaktowali się zarówno mieszkańcy bloków, ale także domków jednorodzinnych. Na szczęście już w przyszłym roku ciepło w blokach popłynie nie z pecu, a z pomp ciepła. I ciekawe, czy także wówczas to Tomasiak, a nie Kliza lub kolejny prezes PEC-u będzie wciąż odsyłał telefonujących ludzi do spółdzielni. Dla Kanału S Angelika Karasek.